Halo, halo, Ewa Goniadietetyk, witam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Jeśli te treści Wam się podobają, to będzie mi bardzo miło. Zapraszam do komentowania. Coś mało komentujecie. Mam nadzieję, że to są przydatne informacje. Dzisiejszy podcast adresuję do konkretnej osoby, ale myślę, że i ta osoba będzie wiedziała, tak? <laughs> Osoba, z którą pracuję. Ale myślę, że ta treść się przyda każdej osobie, która przeszła ścieżkę związaną, czy udaną, czy też nieudaną próbę odchudzania się na diecie, tak, poprzez jakieś ćwiczenia, poprzez nadmierną aktywność fizyczną. Do każdej osoby, która jest w drodze, tak, czyli poszukuje dla siebie rozwiązania i czasem bywa ciężko, tak, czasem bywa bardzo ciężko, ale chciałabym powiedzieć do tej osoby i do wszystkich osób, które tą drogę przemierzają, że gratuluję, tak, że jednak jesteście w drodze, nawet jeśli robicie dwa kroki do przodu, jeden krok do tyłu, to nadal jesteście jeden krok do przodu. I o tym warto pamiętać. Nie jest łatwo, kochani, i nie wierzcie w to, że jeśli nauka mówi, no bo przecież nauka mówi, że otyłość jest chorobą i trzeba podjąć działania. Te działania nawet są określone, tak? Chodzi o to, żeby poprawić nawyki żywieniowe, chodzi o to, żeby się edukować, żeby wiedzieć coraz więcej na przykład o żywieniu i chodzi też o to, żeby więcej się ruszać. No i zobaczcie, próbujemy to robić, a nie na każdego to działa. Nauka mówi tak, to masz zrobić. Masz poprawić swój jadłospis, jeść lepiej, nawet są konkretne diety, tak, które układają dietetycy po to, żeby wspierać swoich pacjentów. Masz się więcej ruszać i masz wiedzieć o sobie coraz więcej. A to nie działa, to nie działa na każdego. To nie działa na każdego w prosty sposób. Ja uważam, że przyszłością jest psychodietetyka, że to, że pojawiają się kolejne diety i te spektakularne metamorfozy, to tylko szkodzi tak naprawdę tej dziedzinie, którą ja się zawodowo zajmuję. Uważam, że jest to nie w porządku wobec człowieka, wobec każdego człowieka, który zmaga się z chorobą. A otyłość jest chorobą i ja o tym głośno mówię, tak? I nie należy jej sprowadzać tylko i wyłącznie do liczenia kalorii. Chodzi o to, że w terapii dietetycznej Nie można, po prostu nie można pominąć zaburzeń w funkcjonowaniu społecznym. Nie można pominąć tego, jaką samoocenę ma osoba, która przychodzi do nas po pomoc. Nie można pominąć zachwianego obrazu własnego ciała. Tego nie da się pominąć. Nie można pominąć problemów psychologicznych. Bardzo często osoby cierpiące na otyłość i nadwagę mają epizody depresji, mają nerwice lękowe, mają spadki nastrojów, które utrudniają im normalne funkcjonowanie. Nie można pominąć aspektu ekonomicznego. To wszystko ma znaczenie. I dlatego nie czujcie się, kochani, jeśli wam jest trudno, bo próbowaliście kolejnych diet i nadal jest wam trudno, to pamiętajcie, że macie ogromne szczęście, bo jesteście osobami, które czują. Bardzo często jest tak, że to wy jesteście nadwrażliwi z różnych powodów. Bardzo często jest tak, że osoby z nadwagą i otyłością mają gorzej, tak, że odczuwacie większy stres, nawet przejście na dietę, nawet jeśli tego nie czytacie jako sytuację stresową, to tak, to jest sytuacja stresowa. To liczenie kalorii, to patrzenie na to, co ja mam jeść, obarcza was dodatkowo. Dlatego nie radzę takiego punktu odniesienia. Radzę, żebyście szukali opieki holistycznej, żeby razem z dietetykiem, jeśli nie jest on również psychodietetykiem, żebyście pracowali z psychologiem, żebyście szukali pomocy u psychiatry, żebyście zobaczyli, jak ważne są emocje, bo my jemy z różnych powodów i bardzo często osoby cierpiące na nadwagę, osoby cierpiące na otyłość nie potrafią rozróżnić, czy one jedzą z głodu, tak? Bo głód jest fizyczny, tak? Ssie nas po prostu w żołądku, jesteśmy głodni i jemy. Ale potrafimy jeść, <clears throat> o przepraszam, możemy pomylić głód z apetytem. Głód jest fizyczny, apetyt jest związany ze strefą psychiczną. To my, mając apetyt na coś, oceniamy, myślimy o żywności, która sprawi nam o takim jedzeniu, które tu i teraz wskutek konkretnych emocji sprawi nam przyjemność. I ważne jest, żeby nie mylić emocji z głodem. A bardzo często jest tak, że przez nieuważność, poprzez przyzwyczajenia, nawyki, pośpiech, osoby otyłe nie zastanawiają się, czy czują zachciankę, czy czują głód.
Chciałabym, bo staram się, żeby te podcasty nie były zbyt długie, tak, ale ten stan stresu, który Wam towarzyszy, on jest utrudniający, tak, w terapii dietetycznej. Inaczej możecie reagować na każdą sytuację, dlatego że to dla Was jest, jeszcze raz powiem, bardziej obciążające, bo możecie mieć niewłaściwą, niską samoocenę, możecie nie akceptować siebie, bo tak jest, bo my teraz mamy, atakuje nas z każdej strony kult ciała. Tak naprawdę, to jest nieprawdopodobne i chudość ma się dobrze. Cokolwiek byście nie powiedzieli, to chudość nadal jest w modzie. Co prawda pojawiają się takie obszary jak ciało pozytywność, pojawiają się na wybiegach modelki o rozmiarach wyższych niż 36, no 38, no to już ho, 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 ale pojawi się 40, ale nadal, kochani, to nie jest norma. I na ulicach, jak się rozejrzycie, to jest bardzo dużo, większość kobiet dojrzałych, dorosłych, to nie są chudzinki. I one przeżywają taki stres, patrząc na to, co proponują nam media, co pokazuje prasa, nawet jeśli od czasu do czasu ta prasa próbuje to równoważyć, to nadal tej równowagi nie ma. Nadal chudość jest w modzie. Nadal celebryci pokazują nam spektakularne metamorfozy. Nadal w śniadaniówkach pokazywane są spektakularne metamorfozy. Nadal promowane są diety eliminacyjne, tak, niskoenergetyczne diety. Nadal świetnie się ma rynek suplementów i jakby suplementów i specyfików cud, nawet głupi hepaslimin, tak, jest oprócz tego, że wspiera wątrobę, to jest dodane oczywiście, że można schudnąć. To jest nie w porządku, ja się na to nie podoba mi się to, tak? Moja zgoda czy niezgoda nie ma tutaj znaczenia, ale bardzo mi się to nie podoba, dlatego że to nie pomaga osobom, które mają problem w relacji z jedzeniem właśnie ze względu na emocje i różne aspekty nieakceptowania siebie, nieakceptowania swojego ciała. Nie można siebie oceniać w kategoriach kilogramów, dlatego że nie kilogramy w te czy we w te stanowią o naszej wartości. Naprawdę warto zwrócić się do terapeuty, żeby dowiedzieć się o sobie więcej, żeby ktoś mógł nam wskazać ścieżkę wychodzenia z dołka, żeby w ten dołek nie wchodzić coraz głębiej, głębiej, Z każdą kolejną próbą zredukowania nadmiaru kilogramów. Jak macie się czuć, skoro w mediach jesteście jednak stygmatyzowani? Jak ma się czuć osoba, która ma nadmierne kilogramy i jest ograniczona w aktywności ruchowej? To wymaga przepracowania, tak? To trzeba sobie naprawdę fajnie w głowie poukładać, porozmawiać z kimś, poszukać wsparcia, tak? Jak ma się czuć osoba, która jest krytykowana w rodzinie, a to się często zdarza, że ktoś nas ocenia po tym, co obserwuje, czyli no tak, no je, widzę jak je niezdrowo, nie rusza się, nie można jej nigdzie wyciągnąć. A może ta osoba ma właśnie problem z emocjami. Może ktoś kiedyś, dawno temu, w dzieciństwie, zaburzył jej relację z jedzeniem. Zastanówcie się, jak często my uniemożliwiamy dziecku decydowanie o tym, ile ma czego zjeść. Przygotujemy 4 kromeczki albo 2 kromeczki, dziecko mówi po kromeczce dziękuję, więcej nie chcę, a my mówimy zjedz do końca. Tak? I może jesteście właśnie takimi osobami, które miały jeść do końca i wasze zaburzenie dotyczące głodu i sytości pojawiło się właśnie na tamtym etapie, bo nie mogliście sami o tym decydować, kiedy jesteście głodni, a kiedy jesteście syci. Mieliście zjeść do końca. A może nagrodą były słodycze za zjedzenie do końca. Więc nie bądźcie względem siebie zbyt surowi. To jest naprawdę bardzo, bardzo złożony temat. Otyłość jest chorobą. Nie ma jednego modelu leczenia tej choroby. A diety eliminacyjne tylko i wyłącznie mogą generować stres, jeśli potrzebujecie wsparcia psychodietetycznego czy psychologicznego. Nie podoba mi się to, że jesteśmy bombardowani, tak, takimi właśnie szybkimi i bardzo skutecznymi rozwiązaniami i mówi nam się, tak, to się zakończy sukcesem. Mnie się udało, tobie też się uda. A czasem za tym stoi bardzo nieetyczne zachowanie, czyli na przykład kupowanie sobie leku, wykupywanie w tej chwili leków dla chorych na cukrzycę po to tylko, żeby schudnąć, bo się niektórzy zwiedzieli, że jak sobie kupią właśnie lek chorych, którym leczy się chorych na cukrzycę typu drugiego, to można schudnąć, bo u osoby zdrowej może to tak i tak to działa poprzez szybkie chudnięcie. To nie jest fajne, to nie jest dobre, to jest nieetyczne. To nie zmieni waszej sytuacji w sposób ciągły, to jest niewłaściwa droga. Mam nadzieję, że że choć trochę podniosłam na duchu, bo wydaje mi się, że bycie dla siebie takim bardzo oceniającym, podchodzenie bardzo krytyczne do siebie, ganienie siebie nie jest dobre. Poszukajcie tych, zróbcie sobie listę, za co jesteście wdzięczni, zróbcie sobie listę, w czym jesteście dobrzy. Popatrzcie na to swoje ciało w taki sposób, który spowoduje jednak, że popatrzycie na siebie z miłością, bo to ciało was, nie będziecie mieć nigdy innego ciała. To ciało was rano budzi, ono pozwala wam oglądać świat, wychodzić, podróżować, wyjeżdżać. Ono pozwala wam doświadczać bardzo wielu fajnych rzeczy w życiu. Musicie je jednak pokochać, polubić i to jest dobry start, żeby ze współpracy z własnym ciałem zacząć pracować na emocjach, zrozumieć siebie i poszukać rozwiązań, z którymi będziecie w pełni w zgodzie pomagać swojemu ciału być zdrowszym, a nie koniecznie piękniejszym. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że są osoby, które mają idealne rozmiary, idealne parametry i wcale nie są, bywa, że nie są zdrowi i bywa, że nie są szczęśliwi, bo nie o rozmiar chodzi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, papa. Mam nadzieję, że nie przegadałam tego podcastu.